Hej, widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska i coś mnie zdziwiło. Znaczy, no, mm, bo zapomniałem o tym. Koniec Ligi Mocy. Ciekawie będzie wyglądać, a skin za niego będzie ten do Byrona zapewne. Co nie? Ale mi chodzi coś... No, aktualizacja weszła. Wszystko ci pozmieniało. W ogóle starcie plus. No, złe przyszłe. To genialnie wygląda. Um, nie wiem, co jeszcze zrobić. Kluby. Nie. Dobra. Iście. Dobra. Mm, wiem, odbiłem już wszystkie pucharki. <laughs> Pytanie numer jeden. Jak tak szybko? No wystarczy tylko sto pucharków. Przez tą Ligę Mocy tak naprawdę. Ale już odbiłem ponad... Już wbiłem dwieście. Okej. Kupiłem teraz ten zawinięty wąż. Deko złota. Trzy megaboxy. O! Nie! Kiedy to Bibi będzie? Dobra. Wydaję cztery i pół tysiąca starponców i będę mieć znowu dziewięć. Ach. Nie ma nic. Nie ma nic. Jej. Ej, ale ja... Jeszcze brakuje dziewięćset, osiemset monet i bym odbił wszystko, co wydałem na ten, ten. Nie wiem, co oznaczają te, te wykrzykniki zielone. Co on dostał tą puszką? A. On jest śmietnikiem. Po prostu. Śmietnik. Mm, ogólnie to testuję, znaczy ja testowałem Starcie Plus. Jest ciekawa sprawa, że nie ma Duo Plus. I podobno teraz ten gadżet do Szelki, nie, ten drugi jest O P. Teraz. Przyspieszone tutaj jest. Może wziął, złą postać wziąłem. No to widzę, że, że dobra będzie Szela. Ja myślałem, że mnie zabije sojusznik. Dobra, nie wygramy w tą zabawę. <laughs> Rany Jolek. Ale co ta Belle zrobiła? To cudo. Uniknąłem. Brrr, brrr. To jest nie zwróciło. Old zmarnowany. Jeszcze to było koksowe, że tak powiem. Nie! E, I tak nie spodobało mi się to. Na tą mapę. Hmm. To jest pucharki. Tak naprawdę. Dobra, ryzykujemy. Co nie? Eliminacje plus zero. Jeszcze. Nie, nie. Dyt, dyt, dyt. Nie, ta bił, była mi nie moja własna porażka minus jeden. Ej, to jest strasznie tylko sześć pucharków darmowych. Hmm. Kogo by tu wziąć? Nie, tego też Star Powera chcę. To druga postać. No, po Bibi to gdzieś chcę właśnie gadżet. Dobra. Ja tam pójdę i od razu się tepnę, bo wiem, że tam jest bo. Bo tam jest bo. Nie, nie bij, nie bij. Bim. Dobra. Pomszczę cię. Dobra.
Dobra. Dobrze. Tylko nie wiem, co będzie ze środkiem. Dobra. Tutaj siedzimy. Przepraszam za skrzypienie. Mam mało H P, dobra. Przyjąłem ten, tą część. Bum, bum. Co? Kto wygrał? Nie no, on wygrał. Porażka i minus jeden. Trzeba być pierwszym, by nie dostać tego. Hmm. Wiedziałem, że trzeba mieć top cztery. Powinno być starcie plus duo. No to... A, nowe mapki są. Mm. Co tu mamy? A, diamentowy pył. Nie. Ja to mapę. To, to miał być diamentowy pył. Ciekawie. Weźmy może, może, nie wiem, stół. No to tylko cztery. Znerfili. No rozumiem, bo to było zbyt O P. End. Nie, ja myślałem, że to ładuje. No kiedyś chyba to nam ładowało ulta. Sam z siebie. Teraz miałem dwa ulty.
<laughs> Um, no wiem, trochę mocne, ale ciekawie wygląda ta mapa. No, zamek. O te śmieci, które aż zbiera. Co nie? A co jest na dole? O, zdjęcie tej e, nowego skina do Pam. Jakaś budka. Siekiera. Może wezmę Hmm. Szybszą mapę. Znaczy szybszą postać. Czyli Max. Przeciwnik niech będzie. Nie, ja nie chciałem znowu w tą mapę. Wyjście. Kwadratowo w ogóle. Wertykalna Arkadia. Cukierkowe snada. Ta mapa była. Kąt ostry powróciło chyba. A, dobra. Mm. O, ta mapa wróciła. To? Nie to. A, mm. Plażowi zbieracze. No ok. Nie no, zapomniałam włączyć boty. Nie wiem. Wiem, że można chyba wszystkie, ale... Tak to, kogo mam takiego jeszcze szybszego? Nie wiem. Da, weźmy Dynamike'a. Po prostu. Mam dwa skiny Dynamike'a i głównie używam od tego. A to ta mapa. Ta, to gdzie mamy? Tam mamy. Mm. O, mm, od tamtej siekiery tu. O tej siekiery. A nie, tam jest jakiś gwóźdź teraz. Ej, a co jak do góry nogami teraz mapa jest?
Hmm. A co tu ma? Tam jest zdjęcie. Hmm. Jezu. Zobaczmy, co tu. A dobrze, dobrze jest, to jesteśmy. A tutaj jest ta siekiera, dobra. No to właśnie to zdjęcie. Hmm. Tutaj jeszcze mamy ognisko takie. Jakieś graffiti. Spike napis. Hmm. Nice. O, schodki. Tak. Nie no, ja zabiję tą szelkę. Um, skończmy z tą szelką. Nie wiem, kto ogląda całe filmy. Będę robić krótsze. Dziesięciominutowe. By więcej oglądalibyście może. Bo mniej by było do oglądania. Jezu. I ja cię muszę zabić. I do, do kanału. Dobra. To będzie koniec odcinka. Pięknie to wygląda. A, i ostatnia rzecz. To jest... Wiecie, muszę. Um, jakby ma taki zameczek wokół siebie, nie? Ma taki atak. No okej. Ma podobny wygląd do... Jakby... A, bo on wali tą miotłą hot dogiem i jak bije się nim, to wtedy ładuje się to zielone i już bijemy tysiąc dwieście H P. Tak bijemy tysiąc sześćset. Jak obrywamy, to też się zwiększa. A to jest jak tylko jeden. To jest tysiąc dwieście daje tysiąc sześćset. No, fajny atak obszarowy. Trochę jakby to byłby nowy tank. Um, nie ma, no. I szczury. Szczury jakieś, że tak powiem. I a myślałem taki, że banany są.
Ej, bo ja trafiać tego robota nie umiem. Trudno się nim trafia. I... Mm, chciałem wam pokazać te szczurki. Takie... Mm, jakby to określić? Ruszają się. O. Waga ciężka. Hmm. Ciekawie. A, dobra. No to koniec odcinka na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa.